Odejdź na chwilę od pędu dnia i zrób sobie przerwę. Pospaceruj ze mną wzdłuż rzeki. Jest początek marca, powietrze jest rześkie, las wciąż budzi się po zimie, ale rzeka nigdy nie przestała płynąć. Zimna, przejrzysta, zawsze w ruchu, z cichą cierpliwością wytycza swoją drogę. Niech wszystko inne poczeka. Maile, spotkania, myśli ciągnące cię w różnych kierunkach. Po prostu bądź tutaj. Przez kilka minut nie ma potrzeby, aby rozwiązywać problemy. Nie ma potrzeby pchać. Jesteśmy tylko my i rzeka. Spójrz na wodę. Ona nie wymusza. Porusza się w sposób, jaki musi, skręcając, omijając, dostosowując swój bieg do tego, co spotyka na drodze. Nie walczy z kamieniami, nie stawia oporu zakrętom. Po prostu płynie. Dostosowuje się, ale także cierpliwie zmienia siebie i krajobraz wokół. Jest w tym mądrość. Jak często walczymy z tym, co jest. Opieramy się zmianom, staramy się kontrolować, pchać silniej, gdy być może to, czego naprawdę potrzebujemy, to zatrzymać się i pozwolić rzeczom się rozwinąć. Co jeśli na chwilę przestaniesz tak naciskać, przestaniesz ściskać tak mocno i zaufasz temu, że nawet z zakrętami nadal poruszasz się naprzód. Daj sobie szansę na odpoczynek. Rozluźnij ramiona, odetchnij trochę głębiej. Pozwól sobie odpocząć. W spokoju jest siła. Odpoczynek przynosi klarowność i tak jak woda, nie musisz się spieszyć cały czas, aby dotrzeć tam, gdzie chcesz być. Odpoczynek nie jest zmarnowanym czasem. Tak często o tym zapominamy. Nosimy wyczerpanie jak honorowy medal. Ale nawet najsilniejsza rzeka wie, kiedy zwolnić. Nawet najsilniejszy nurt potrzebuje chwili spokoju. Odpoczynek to miejsce, w którym odnajdziesz jasność. Odpoczynek to miejsce, w którym odbudowuje się energia. Odpoczynek to miejsce, w którym pamiętasz, kim jesteś pod całym tym hałasem. Kiedy wrócisz do swojego dnia, weź ze sobą trochę więcej spokoju, trochę więcej ufności. Przypomnienie, że tak jak woda, możesz iść naprzód bez wiecznego wysiłku i bez względu na meandry twojej ścieżki nadal poruszasz się do przodu.
Kiedykolwiek życie wyda Ci się zbyt ciężkie, kiedykolwiek prąd wyda Ci się zbyt silny, wróć do tego miejsca, wróć do rzeki, wróć do siebie.